Już za chwilę, mili widzowie, strach wam włosy wzjeży na głowie. Gęsia skórka. Pstryk.
O, nareszcie.
Oberwie ci się.
Czemu?
Mamusia kazała ci nie zamawiać szmelcu z tego magazynu.
Tak? To moja forsa. Robię z nią co chcę.
To od mamy masz forsę.
Mam dość słuchania, co mama i inni ciągle mi każą. Choć raz chcę zrobić coś po swojemu.
Mamo, Seth znowu kupił jakieś zło.
Możesz zawładnąć wszystkim. Super.
Hej, witam!
Przerywamy nasz program, żeby nadać specjalny komunikat prezesa firmy Ramię Elektroniki.
Witam. Jestem Tony Waldron, prezes Ramienia Elektroniki. Gratuluję zakupu modelu Verona XG20 pilota uniwersalnego. Dla bezpieczeństwa proszę przeczytać instrukcję obsługi uważnie.
A teraz wracamy do naszego programu.
Dzisiejsze ofiary, <laughs> to znaczy powitajmy naszych dzisiejszych gości! <laughs> Mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić! Za chwilę rozpoczniemy nasz pierwszy quiz! Czy są chętni do wzięcia udziału w obstrzale pytań? O, widzę jednego kandydata. Jest i kandydatka!
Wyłącz to!
O, tam też ręce w górze!
Byłem tu pierwszy.
Zapraszam! Proszę się nie wstydzić.
Idź ćwiczyć do swojego pokoju.
Ani mi się śni!
Nikt was tutaj nie ugryzie. <laughs> Może jeszcze pani?
Chcę oglądać telewizję, a ty mi przeszkadzasz.
Pani urocza koleżanka. Jeszcze jacyś chętni?
Nie mogę ćwiczyć, jak telewizor ryczy tak głośno!
No dobrze, na razie wystarczy. Dosyć?
Wyłącz to, Seth!
Bo zaraz podziękujemy panu w masce.
Seth, daj Jamie ćwiczyć.
Nie śmiejcie się, bo zaraz może paść kolej na was.
<laughs>
Ja wcale nie żartuję. Kyle, Kyle, wróć tu do nas. Tęsknimy za tobą. Kyle! Kręć!
Jamie? Jamie? Maxi?
Niesamowite. Jemmy? O Boże.
Prosimy o trzymanie naszego uniwersalnego pilota Verona z dala od dzieci. To nie zabawka.
Jemmy? Jemmy? Już przestań, Jemmy. Co się dzieje? Jemmy? Jemmy?
Tak lepiej.
Aha. O rany. Odcień? Może trochę mniej. <laughs> Ale numer. <laughs> Super. <laughs> No. Zaraz. Do tyłu. Do przodu. <laughs> Dobre.
O! <laughs> Odlotowo.
Set, możesz odebrać?
Halo?
Nasz pilot uniwersalny model XG20 może się przydać w bardzo wielu sytuacjach. Pamiętajcie jednak, że podobnie jak każdy cenny przedmiot, winien być on używany właściwie i z umiarem.
Kto mówi? Halo? Halo? Serio, nie zmyślam. To najfajniejsza rzecz, jaką miałem.
Seth, przestań wygadywać brednie. Nie będę się zadawał ze świrem, który myśli, że opanuje świat pilotem od telewizora.
Chcesz to mieć?
Widzisz?
A co za to dla mnie zrobisz?
Richard Holman czepiał się mnie bez przerwy w zeszłym roku, tak?
Więc to jak będzie?
Już się nie zmieni.
Zakład?
Hej, chcesz?
Zostaw, dawaj!
A? A?
Co z tobą, Holman? Ja ci się znudziłem?
Spadaj stąd! Zanim się dostaniesz między jego łeb i moją pięść. Chcesz mnie załatwić pilotem?
Przekona się. Zaraz się zdziwisz.
O!
O!
Żałuję, nie odpowiedziałeś na pytanie jak należy. Matki, które ssą kciuki i dzieci, które je za to kochają. O nich będzie nasz kolejny program. O, cześć koledzy, nie zauważyłem was. Powiedzcie, Holman to brutal.
Holman to brutal.
Holman to brutal.
Wiedziałem, że powiecie. Czuję się okropnie.
O, ja się zmywam!
No, i co ty na to?
Co wolno, a czego nie wolno z naszym pilotem uniwersalnym model XG20. Zasady są ściśle określone.
Poczta.
Możesz wykorzystać moc pilota XG20 w całej pełni. Używaj go do dobrych celów. Nie wyrządzaj nim nigdy zła. Nie pozwól mu sobą zawładnąć.
No, kochani, odłóżcie swoje zadania. Dokończycie je już w domu. Weźcie ołówki. Przygotowałem dla was nowy test.
To niesprawiedliwe.
Dlaczego?
O rany, nic się nie uczyłem.
To co? Ja też nie. Zacznij myśleć przyszłościowo, Kev. Uczenie się to już przeszłość.
O?
To nie jest śmieszne, Seth. Było fajnie z Holmanem, ale to nie jest w porządku.
Świetnie. Napiszemy test śpiewająco.
Tak nie wolno.
Czemu?
To oszustwo.
To co? I tak nikt nas nie przyłapie.
Co w ciebie wstąpiło, Seth?
Przestań nudzić, Kev. Weź się za test. Ja chyba dostanę szóstkę, a ty? O? O.